Czy chcesz, aby Twoja cukierniczka na stole wyglądała właśnie tak? Myślę, że raczej nie. Czy masz ochotę, żeby Twój cukier wyglądał w cukierniczce w taki sposób, kiedy przyjdą goście? Też myślę, że nie, bo od razu dostajesz takiej totalnej nerwicy i wielkiej złości, prawda? Więc zostań do końca, pokażę Ci lepszy sposób. Będziesz potrzebować silikonową foremkę o kształcie, jakim lubisz, łyżeczkę do herbaty oraz cukier trzcinowy, czyli tak zwany cukier brązowy, który ja używam, a Wy już o tym doskonale wiecie. Bierzemy po dwie łyżeczki cukru brązowego i upychamy w każdy otwór w tej foremce bardzo, ale to bardzo mocno, tak jakbyście z dziećmi lepili babki w piaskownicy. Kiedy mamy cukier już w foremce, co robimy? Bierzemy folię spożywczą, przykrywamy ten cukier i zostawiamy tak całość na 24 godziny. Po 24 godzinach ściągamy folię i już zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I gotowe. Tak wyglądają moje różyczki, czyli tak zwane kostki cukrowe. Zróbcie takie same, aby wasz stół wyglądał tak pięknie jak mój.